Podstawowym problemem dotyczącym sytuacji finansowej MPK jest ujemny poziom środków obrotowych. Powoduje on kłopoty z płynnością i uniemożliwia terminowe regulowanie zobowiązań. Z trudnościami finansowymi borykamy się już niemal od 10 lat. Wynikają one ze zmniejszenia ilości przewożonych pasażerów przy jednoczesnym wzroście cen paliwa oraz z ograniczeń w przyznawaniu dotacji we wcześniejszych latach. Ujemne wyniki finansowe, choć w poszczególnych latach nie były wysokie, czasem było to kilka lub kilkanaście tysięcy, kumulowały się i corocznie zwiększały ujemną wartość środków obrotowych. Przez wiele lat jednak udawało nam się w miarę spokojnie funkcjonować, ponieważ przy naszym sposobie pozyskiwania należności, to jest sprzedaż biletów miesięcznych na miejscu, sprzedaż biletów przez kierowców, prawie w 80% całej sprzedaży, należności otrzymywaliśmy na bieżąco i otrzymujemy, zaś zobowiązania regulowaliśmy w dłuższych terminach w miarę spływania środków. Dotyczy to głównie zapłaty faktur za paliwo. Choć udawało nam się funkcjonować, zdawaliśmy sobie sprawę z narastania problemu, o czym informowaliśmy pana prezydenta w pismach w roku 2006, w 2007, w 2011, w którym prosiliśmy o dofinansowanie brakujących środków obrotowych, a także o swojej sytuacji przedstawialiśmy corocznie w sprawozdaniach i w analizach finansowych. Nie da się inaczej nie przedstawić, jaki jest wynik finansowy, jakie są środki obrotowe. Tak wymagają tego sprawozdania. Znaczące pogorszenie sytuacji nastąpiło w 2011 roku, ponieważ zakład poniósł stratę w wysokości 186 tysięcy. Ujemne środki obrotowe wzrosły wtedy do 836 tysięcy. Przewidujemy również, że za rok bieżący wynik finansowy zamknie się stratą około 290 tysięcy. Spowoduje to wzrost ujemnych środków obrotowych do 1 126 000. Niestety, jest to już próg, który uniemożliwia funkcjonowanie. Wpływające środki nie wystarczą na pokrywanie bieżących zobowiązań, nawet z opóźnieniami. Przewidywana strata wynika ze zmniejszenia przychodów w stosunku do planowanych, przy zachowanym planowanym poziomie kosztów. Przy przewidywaniu przychodów założono wzrost związany z nowymi kursami, nowymi liniami, które miały przynieść określone korzyści.
Ponieważ zamierzeń tych nie zrealizowano ze względu na nieprzystosowane drogi oraz ograniczaliśmy nierentowne kursy. Przychód nie został osiągnięty. Z drugiej strony jednak nie nastąpił wzrost kosztów związany z większą ilością przejechanych kilometrów. Zaś zaoszczędzone w tym paragrafie środki to są środki, które zmniejszyły się, nie wystąpiły z racji tych zmniejszonych kilometrów oraz zmniejszenia norm paliwa, zużycia paliwa. Od 1 czerwca normy zostały zmniejszone o 2 litry na liniach miejskich i od 15 września litr na wszystkich liniach. I te zmniejszenie pozwoliło przeznaczyć na pokrycie nieplanowanego wzrostu składki rentowej. Tworząc plan, nie wiedzieliśmy, że 2% wzrośnie składka rentowa od 1 lutego, co w naszym przypadku to jest 80 tysięcy złotych. Pokrycie wzrastających kosztów paliwa o 8,6% powyżej wskaźnika inflacji, bo plan tylko był założony ze wskaźnikiem inflacji 2,8% oraz wypłatę nieplanowanych odpraw. Na ten rok w planie nie było żadnych odpraw. W tej chwili jest 7 pracowników, którzy odchodzą, bo jeszcze nie wszyscy. 3 osoby dostało wypowiedzenie z pracy, 4 osoby przechodzi na emeryturę. Osoby te nie były w planie ujęte, więc koszt to jest w granicach 150 tysięcy z odprawami, to jest duży. Ale właśnie te oszczędności na paliwie pozwoliły, że koszty pozostają na poziomie planowanych. W związku z powyższą sytuacją prosimy o wsparcie finansowe kwotą 290 tysięcy złotych w bieżącym roku, żeby nie zwiększać minusowych środków obrotowych. Jeśli chodzi o kwestię zmiany stawki jednostkowej dotacji przedmiotowej do wozokilometra, chciałabym krótko wyjaśnić, że ta konieczność tej zmiany, że zgodnie z regulaminem świadczenia usług publicznych przez MPK, który jest oparty o rozporządzenie unijne nr 1370 z 2009, jest określony sposób wyliczenia rekompensaty z tytułu wykonywanych usług przewozowych. Zobowiązani jesteśmy do obliczenia rekompensaty dotacji jako różnicy między poniesionymi kosztami a uzyskanymi ze świadczonych usług przychodami. Wyliczona w ten sposób kwota dotacji dzielona jest przez liczbę kilometrów. W ten sposób uzyskujemy stawkę jednostkową dotacji, którą należy korygować w związku ze zmianami w ilości przejeżdżanych kilometrów. Jest to czysto matematyczna zmiana czynników wyliczonej kwoty, nie wpływająca lub w tym przypadku wpływająca w minimalnym stopniu na jej wysokość. Gdybyśmy tego przeliczenia nie dokonali, po prostu nie ma możliwości rozliczenia tej dotacji, bo nie możemy wyjść na tę różnicę między przychodami a kosztami.
Ponieważ będą kwoty się różniły. Przyznana stawka jednostkowa dotacji do wozokilometra 2,96 razy wykonane kilometry nie pokrywa się z kwotą różnicy rekompensaty dotacji, którą należy wyliczyć zgodnie z regulaminem.